Gdzie jesteśmy? W sklepie z zabawkami?
Tak, jesteśmy w firmie StarSan Duo w Starachowicach i właśnie oglądamy plac pełen ciężarówek terenowych. Fajnie jest.
Czekających na modernizację.
Na modernizacji.
A w ogóle to się cieszymy tutaj jak dzieciaki, gdziekolwiek nie pójdziemy i cokolwiek nie zobaczymy. Jest. Czyżby to był nasz?
To jest wasz.
Tak. Nasz silnik.
Chłodnice nowe, żeby to nie było i tego, no, żeby to...
Tak. Wiem. Nie zamulona znowu chłodnica, bo tam zawsze
Tak, tak, nie płukane, tak, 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 tak.
Czyli generalnie, czyli generalnie to jest nasza rama, nie? No to Paweł niech mówi. Patryk, jak masz jakieś pytania, pytaj. No i tak właśnie, tak wygląda właśnie nasze cacuszko, które się buduje w Starachowicach. Słuchajcie, no mnie się morda śmieje, a ten szuka dziury w całym. Tomciu, Tomciu, pierwsze wrażenie.
Pięknie.
Co?
Jest. Wygląda super.
Słuchajcie,
Wygląda pięknie.
tu jest nasz, nasz silniczek. Raz jeszcze. Nowe uturbienie. W zasadzie wszystko nowe. Ja jestem, ludzie, no. Mnie to w ogóle słów brakuje. Także, także widzicie, nie zasypia się, nie zasypiamy gruszek w popiele. Samochód się buduje. Tak, tak, a ten szuka, szuka, szukaj, może coś znajdziesz.
Nie, bo tu idzie do...
Więcej tak będzie wyglądała nasza kabina w środku. Mówię na razie mniej więcej, bo to jest akurat na bazie innego samochodu.
No jakiś tam schowek pod spodem pewnie jest, nie? Wiesz, o co chodzi.
Wiesz co? I, i, i powiem ci, że już, już, już przeszło.
Ale jest, wiesz, no kurwa. A tak to trzy fotele to nie wpisane w oko. Takie...
A tu już na tym zdjęciu mamy naszą kabinę pomalowaną. Także będzie połączenie żółtego i czarnego, plus do tego będzie niespodzianka.
Także kabina jest po blacharce i teraz będzie tylko uzbrajanie kabiny. Następne ujęcie samochodów, które czekają do modernizacji. No tutaj jakiś ciekawy egzemplarz mamy. Coś na temat tego samochodu?
Nie mamy pojęcia, co to jest, ale wygląda ciekawie.
Wygląda bardzo ciekawie.
Sol.
Sprzedany.
Kupiłeś, Paweł?
A tutaj na tym starze mamy naszą sarenkę, która pójdzie na nasz samochód. Plan jest cały, że cała sarenka będzie zrobiona na gładko. U góry zostaną zlikwidowane okna, bo nam są do niczego niepotrzebne. A co znajdzie się na zabudowie, to mamy niespodziankę. Notes pewnie chcesz.
Nie, nie, nie.
Masz, został ci twój.
Wiem, ale...
Także ogrywamy teraz zabudowę, dogadujemy i zabudowa siądzie na czternaście sześćdziesiąt sześć. Także dokładnie ta zabudowa będzie. A tu jeszcze nasza sarenka trochę z innej perspektywy. Tutaj nie będzie problemu, ponieważ będzie można sarnę tak ustawić, żeby ona pasowała do naszego samochodu. Chodzi mi o przesunięcie jej czy bliżej kabiny, czy dalej kabiny. Okien nie będzie, będzie wszystko zrobione na gładko. Wszystkie wystające mat- urządzenia, części zostaną odkręcone, także cała zabudowa będzie gładka, a na niej będzie coś specjalnego. Ponowne narodziny Stara dwieście sześćdziesiąt sześć. Słuchajcie, trafiliśmy na wspaniały moment. Stary poczciwy dwieście sześćdziesiąt sześć dostał nowe serducho i dostaje nową kabinę i będzie wyglądał perfekcyjnie.
A tutaj nasz żółteczek, nasz silniczek i nasza rama. A tutaj jest modernizacja dwieście sześćdziesiąt sześć. No zaraz powinno usiąść.